Dzień dobry. Dzisiaj znowu kolejny spacerek z małym człowieczkiem, z mężem i z pieskiem. Zobaczymy, co tym razem uda nam się znaleźć. Może znowu piesek coś wyniucha?
W miarę poopróżniane. A tu? O, puszeczki. Nie ma. Też pusto. Nie ma nic specjalnego. Nie ma nic. A to jest pusto praktycznie. Blender. Szkło. Pusto. Też nic nie ma. No to jest coś tam jest, ale śmieci. To jest śmieci. Pusto. Od razu zobaczę tam. Jest śmieci. O, ile tych jest. Jakieś szkiełko do telefonu. Ojej. Stój, karbonek. Czekaj. Ja to szkiełek jest, kurczę.
Oczywiście, że je weźmiemy. Karbonek, zaraz pójdziemy. Coś tu widać? Nie ma, ale tyle szkiełek pełno. Nie wiem, do jakich to telefonów, ale jakichś takich większych na pewno są. No dobra, zabieramy to. To prawie pustki same. Nie ma nic. Ale sporo nieposortowanych śmieci w ogóle. Buciki rozwalone. Karbonek. Jakieś znowu te do kuchni.
Wiem, co biorę.
Torebka taka. Tam jest torebka. No, a co tu mamy?
Właśnie pojechałam. O! Dawaj go. <laughs> Tak, kurwa. Zobacz, chłopie.
O, jakie fajne. Też to zabierzemy.
Mama teraz
Już nic ciekawego nie ma. Jakaś doniczka.
Oj. Co to się stanęło?
A co tu jest? Ale tego. No proszę. Kółeczki weźmiemy też. Od razu przerwa na piciu.
Wystarczy? Wystarczy? Dość.
Chodź, karbon.
To weźmiemy. Te pojemniczki też zabierzemy. Też może. Sprawdźmy, czy tutaj za wózkiem. Buteleczka. I wózek jest, ale troszkę zajechany chyba. Upaćkany czymś. Kontener na gabaryty. Same meble, jak widać. Tak? Nie, raczej tak. O, ta. Prysznic. Nie ma tu nic ciekawego. Tu czasami coś jest, tam też nic nie ma. Fajny wentylator. Weźmiemy go, a w domu zobaczymy, czy działa. Śmietniczki pełne. Niektóre przynajmniej. Jeden bucik, jeden bucik. O. Tutaj coś fajnego, króliczki. Kolejny króliczek ozdobny. No proszę. Jak ostatnio nowy pasek. Puste pudełeczko. Pasek. Chyba od biustonosza. Pudełeczko, pudełeczko. Jakaś pościel.
No, ktoś maluje sobie obrazki. No dobra, ale weźmiemy te zdóbki. Jedną, drugą i te paski. I akurat torebkę mamy. Co tu jeszcze widzicie? No proszę. Puste, puste. Wyglądają na nowe. Ciuszki. W następnej. Co to jest? Flecik. Yamaha. Jest pusto. Tu jest trochę, ale nic nie widać. No tutaj same śmieci. Obok też nic nie ma. No weźmiemy takiego flet prosty, jeżeli dobrze kojarzę.
W międzyczasie znaleźliśmy orzeszki.
Idziemy dalej.
Mam nadzieję, że będą coś w środku. I orzeszki laskowe. Zjechany parasol.
O kurczę.
Nie wiem, tornado chyba przyszło.
Masakra zjedzony. No tutaj nic ciekawego nie ma. Proszę, rowerek. Słuchawki. No dobra, to Worek raczej bierzemy, co nie?
No raczej jak jest na śmieciach.
No.
Pierwszy orzeszek obrany i pełen! Juhu, zysek! Zobaczymy, jak kolejny obraz. Najprawdopodobniej jest cały. Ktoś go pięknie zapakował. Stał w wiacie śmietnikowej, tylko niestety nie mieliśmy jak nagrać tam. Ale jest cały. Ramka nie jest nigdzie popękana.
No przynajmniej nie widać.
No przynajmniej, no to, ale jak tak, wiesz, zmacać tą całą ramkę, to ona nie jest nigdzie pęknięta tak na pierwsze zmacanie. Dobra, bo zaraz tą folię bąbelkową wypstrykam całą. Ale ogólnie wzór wydaje się ładny. Jestem ciekawa, co tu będzie. Nagramy jeszcze, jak rozpakujemy.
Tu są pustki. A to jest taki fajny
Chcesz wody?
regalik. To coś jeszcze może komuś przydać. I co to jest? Plecak. Czy to ma zamek? Nie ma zamka. Ile miśków.
No patrzcie, orzeszek tu, orzeszek tu i całe drzewo, gdzie pewnie jeszcze by się znalazło dużo orzeszków. Powoli kończymy naszą przygodę w dniu dzisiejszym. Idziemy do domku, zrobimy podsumowanie dzisiejszych znajdek. Kilometrów ponad 10, jak nie więcej dzisiaj zrobiliśmy, ale wszystkiego dowiecie się na podsumowaniu później.
Witamy na podsumowaniu dzisiejszego spaceru. Witamy razem z Minionkiem. Dzień dobry. I zaczynamy. Pierwsze co mamy to są
Szybkie.
szybki na telefony.
Ochronne.
Nie mamy zielonego pojęcia do jakiego modelu, ale pełno ich.
Muszę wyciągnąć, ale chyba jakiś, chyba iPhone. Już nie piszę. Z jakimś takim kółeczkiem.
Popatrzymy, poszukamy później, dowiemy się więcej. W każdym razie ich jest bardzo dużo. Jeżeli wy wiecie, dajcie znać. Ściereczki do szybek. Tak, pierwsze, drugie co się robi, czyścimy telefon i szkiełka i w ogóle. Dobra, lecimy dalej. Kolejne mamy rowerek jeden biegowy. Obok stoi rowerek drugi, to jest biegowy. Duży rowerek. Dym, dym, dym. Tak. Wiatrak! Jedna rzecz jest tylko do naprawy, ale to jest nie problem, bo już był testowany. Będzie żyć, jak się go zreanimuje. Patrzcie, jaki duży kapeć. Tak. Dom jest moim szczęśliwym miejscem. Duży kapeć. Kto ma taką stopę? No chyba nie ja. <laughs> Pudełko. Jedno papierowe? Chyba tak. I tu mamy Spidermana, pudełka. To one są do kolaksa akurat. 4 sztuki. Wszystkie już przejrzane, kompletne, całe. Do wyczyszczenia wiadomo. Ale przydadzą się. Kolejne rzeczy mamy rajstopy, flet, zeszycik, kubeczek góralski, góralski grzaniec.
Tu jest tylko lekko takie dziabnięte.
Nie problem, taki problem to nie problem.
Ale to fajne.
To zielone coś to nie wiem, doniczka? Bo na świeczkę się raczej nie nadaje. Powiedzmy, że doniczka. To ładnie by te cis taki malutki wyglądał. Albo coś takiego.
Kołki kilka sztuk.
Pasek do spodni. Nówka sztuka znowu do torebki. I pytanie, zbliża się Wielkanoc? Patrzcie. Kłosycek, zającki, białodupce i jeden szarodupiec. <laughs> Torba, nie wiem, chyba na buty by była taka najbardziej pasująca. Materiałowa. Druga materiałowa torebka. Takich torebek nigdy w domu nie ma. Się za dużo, zawsze się przydadzą. Adekwatnie do zbliżających się świąt. Na kalendarz adwentowy. Chyba są wszystkie cyferki, literki, ozdóbki. Chyba jest tu wszystko. W każdym razie w dobrym stanie jest, więc coś pomyślimy. Idziemy dalej. Pudełko. Nie wiem już, które znalezione. Tak ogólnie, ale Ikea chyba.
Też fajne.
Chyba Ikea. Albo coś. Nie ma.
No, nie znam.
Ale fajne są. Pluszaczki, misiaczki mamy. Co my tu mamy?
Pelikan.
Dziwne coś.
Jednorożec.
Jednorożec. Z jakiejś bajki. Tak mi się wydaje.
Bobr. Zajączek.
Jakiś zajączek. Minionek, z którym witaliście się na początku.
I żółwik.
Żółwik. I teraz obraz, który wcześniej był zapakowany, prezentuje się następująco. Piórko ktoś namalował. Całe, niezniszczone. No i ostatnie spojrzenie na wszystkie znajdki.
A to ten niebieski rowerek to jeszcze świeży ze spacerkiem, ze skarbonkiem znaleziony w wiacie.
No i nawet karbonek coś wyniuchał, widzicie?
No, nie nagrany, ale zabrany.
No, więc wszystkie znajdki na pewno znajdą swój nowy domek. Dobra, to by było na tyle. Dziękujemy bardzo.